Mało śliwek. To jest efekt tego, że za szybko dojrzały. Oj, dużo jest opadniętych, takich już nie nadających się do niczego.
Ale pyszne są.
Ale jak już są, no to są mega.
Bardzo, bardzo rzadkie śliweczki. To tylko dla siebie, nie będziemy jeździć na handel. Dla siebie tylko zostawimy.
Do ciasta jakieś tak, żeby sobie skonsumować.
A ciasta, o. Mm, pyszne są, takie już dojrzałe w środku.
Dojrzałe. Ale no na przykład o to drzewo to chyba w ogóle nie miało, bo nawet nie leży pod nim.
Niektóre nie miały w ogóle.
W ogóle nie było. Część to jest tak. Część przemarzła. Część robaczywa opadła, jak to śliwki robaczywki się mówi.
Te śliwki były niepryskane w ogóle.
Nie było w ogóle ingerowane w nie. Żadnych oprysków. Więc miały,
Ale, ale pyszne są.
miały prawo niektóre być robaczywe. Ale te, które zostały, to albo są zgniłe, albo są zmarszczone. Ale jest też część...
A te zmarszczone są najlepsze.
Sylwan te zmarszczone mówi, że lubi najbardziej. Ale jest też część dobrych. O, o na przykład taka śliweczka. Dzisiaj będzie ciasto konsumowane chyba z nich. No to rwiemy tam sobie, rwiemy po wiaderku i będzie dobrze. No i wiadereczko już jest prawie pełne.
O, tu też ładna.
Ładne. Nasz urobek dzisiejszy.
Zrobimy nowe czereśnie młode. Cienka była taka niechodliwa czereśnia.